Witam. Dziś kolejny odcinek z serii Życia małego hydraulika, czyli moje baniaki do napełniania akwarium, do odstawiania wody. Dzisiaj znowu po raz kolejny przerobię sobie ten układ, ale już tak jeszcze nie docelowo, bo docelowo będzie jeszcze inaczej, ale już tak bardzo mocno finalnie, już tak jak chciałem i nawet poniekąd tak jak zawsze marzyłem. Udało mi się znaleźć pewne elementy, które no, myślę, że ułatwią mi znacznie proces wymiany wody, a na pewno znacząco przyspieszą. Dobra, po kolei, od czego dzisiaj zaczniemy? Układ do napełniania tych baniaków zostanie przerobiony. Jak wiecie, tam jest w środku pływak z zaworem, który zamyka dopływ wody, ale nie napełnia on całkowicie tych zbiorników, napełnia je gdzieś około do 3/4, co oznacza, że część z tych zbiorników jest niewykorzystana. Znalazłem na to sposób, słuchajcie, taki o przelot przez beczkę. To jest na zwykłym śrubunku, ale jest o tyle nietypowy, że ma z drugiej strony gwint. Gwint pół cala, taki właśnie jak potrzebuję, bo tam jest pół cala. Wkręcimy sobie, słuchajcie, ten przelot przez beczkę, bo tam jest bezpośrednio przykręcony ten zawór odcinający. A włożymy sobie ten przewód, znaczy w to wkręcimy sobie mufkę i dopiero w mufkę damy ten zawór, co, słuchajcie, o jakieś dobre, no powiedzmy 10 cm podniesie mi pływak, dzięki czemu będę miał o 10 cm wyższy poziom w tych baniakach. Jak widzieliście na poprzednim filmie, zamontowałem sobie taką rurkę, która mi pokazuje poziom wody w baniakach. Ja już to raz zalałem i się okazuje właśnie, że te 10 cm brakuje, więc sam raz myślę, że za pomocą tego układu jestem w stanie podnieść to. Tu z drugiej strony będzie to samo, czyli wkręcimy dalej ten zawór. To pierwszy punkt na dzisiaj programu. A teraz słuchajcie, drugi punkt programu. Spójrzcie na to. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać. Widzicie różnicę? Udało mi się, słuchajcie, znaleźć calowe szybkozłącza.
Zobaczcie, jaka jest dziura. Taka, że tu w środek wejdzie cały ten zaworek, który był do tej pory. No różnica, słuchajcie, w przelocie jest ewidentna i myślę, że jak zastosuję taki duży przelot, to nawet chyba i bez pompy wymienię wodę w akwarium znacznie szybciej. Nie będzie to trwało 40 minut. Jedyny minus tego, no to, że to jest calowe, a ja mam wszystkie układy zrobione na 3/4. No ale oczywiście zastosujemy przejściówki. Wąż też mam 3/4, nie będę kupował węża za 300 zł calowego. Myślę, że 3/4 spokojnie starczy. Ale to jest właśnie to. Jak to teraz zrobimy? Wymienimy sobie zawory. No ten zawór, jak mówiłem wcześniej, już jest tymczasowy. Będzie taki piękny układ. Coś takiego. Zawór. Wiecie, że zawór taki do systemów nawadniania na ogród kosztuje 8 zł? Ze śrubunkiem, co najciekawsze, tu jest śrubunek, słuchajcie. To się demontuje, także można rozmontować w razie czego ten układ. To powiedzcie mi, dlaczego taki sam zawór do systemów klejonych, taki co miałem do narurowca, kosztował złoty 60. Nie wiem. W każdym razie zawór, potem jest redukcja z 3/4 na cal i to jest wkręcona kolejna taka ładna końcóweczka, szybkozłączka calowa, więc jest przejściówka, tak jak mówię. I tu do tego będzie podpinane, zobaczcie, jaki przekrój węża. Szybkozłączka calowa. Ciach. I tu będzie już wąż. I w ten sposób zrobimy to zarówno na tym kranie, jak i tu na tym spustowym, który jest bez pompy, tak? Tam jest z pompą, tu jest bez pompy. Zobaczymy, może ten bez pompy już przy tym przekroju rury da radę, no bo 40 minut napełniania tego akwarium plus dobre 20 minut, słuchajcie, spuszczania wody, no to jest godzina na samą wymianę wody, to jest trochę za dużo, to jest dużo za dużo. A jak mi, i to jeszcze mówimy tylko i wyłącznie o tym jednym akwarium, tak? Jak mi dojdzie ta 240, to co ja będę przez 2 godziny samą wodę wymieniał? No głupota, dlatego właśnie potrzebowałem przyspieszyć trochę tą operację. I właśnie tak mi się zdaje, że przez zwiększenie, słuchajcie, przekroju tych, przez zwiększenie, słuchajcie, przekroju tych przepustów, które są zwężenia, zobaczcie, jakie to jest maleństwo, a jakie będzie teraz, nie? Myślę, że przez to uzyskam całkiem dobry efekt i woda będzie znacznie szybciej lecieć. Dobra, ja się zabieram do roboty. Po raz już nie wiem który, demontuję cały ten układ, ściągam ten zbiornik. Wody tam nie ma, już chyba została zlana. Ściągam ten zbiornik. Na początek wymienimy sobie to, czyli zamontujemy sobie tą mufkę z No, z tym śrubunkiem, z tym przelotem. Wkręcimy sobie cały ten, wyregulujemy tak, żeby mi się napełniał cały baniak, a potem wymienimy sobie też te zawory szybko złącza, przerobimy przewód. Także dzisiaj jest trochę roboty. No i dobra. Nie ma co gadać. Do roboty. Jest ten przelot. Pół cala. I teraz go sobie tu przykręcimy. Tu nie będę uszczelniał, bo tu nie ma sensu. Tu nawet jak będzie jakiś minimalny przeciek, to ja i tak to wcześniej odcinam zaworem. Ten przeciek nie będzie miał na nic wpływu. Dobra. Montujemy. Teraz to on aż wystaje z tej beczki. Ale to nie jest problem, bo tak jak już wcześniej to mówiłem, to jest teleskopowe. No, odsuń się. I ja sobie w każdej chwili mogę to przecież zmniejszyć. Wkręcimy na razie samą tą rurę. O, dobra, się nawet ciasno wkręca. Ale to dobrze. A?
Słuchajcie, wyregulujemy go tak, żeby to było w zasadzie pod samą nakrętką. No ale jeszcze, żeby tam jakiś luz był. I pływak w tym momencie praktycznie jest przy samej powierzchni, więc o. A, trzeba jechać do niżej, bo tu się może nam już oprzeć o dekiel. No, a jak teraz to wygląda? Teraz powinno być dobrze. I w zasadzie pływak jest na równo z górną krawędzią. Powinno być elegancko. Ja jeszcze go ustawię tylko. Dokręcimy go delikatnie. Tak, żeby on był o, w tę stronę. O. Spojrzę jeszcze od boku. Widać, nie widać. Widać, nie widać. Patrzcie na to. Ciach. O, teraz nie widać. Znaczy się, że jest dobrze. Na maksa otworzony pływak. No i dobra. Przy okazji zajrzymy sobie do środka. O, jest światełko. Jak widzicie, pompa jest zamontowana. Trzyma się. Była już raz używana. I jest ok z tą pompą. Myślałem, że ona być może będzie chciała stąd odlecieć, że tak brutalnie powiem, ale ten wężyk dobrze trzyma. Tu kolejne połączenie, zobaczcie, jest to przedłużone o tą mufę, jest wyżej. Jak widzicie, tutaj jest no prawie na równi z beczką. Jeszcze raz wam pokażę ten zawór. Ciach, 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 ciach. O, teraz widać na tą krawędź i to się chowa. Więc powinno być dobrze. Fajnie, że on jest teleskopowy, regulowany. To jest na plus. Dobra, i widzicie w ten sposób o, uzyskaliśmy przedłużenie tego systemu. I jest on teraz podwyższony o tę mufę. No tak, nie widać, ale jest. Dobra, w każdym razie jest to podwyższone o tę mufę razem z tym przelotem. Z drugiej strony mamy przelot. I myślę, że będzie wszystko dobrze. Dobra, skręcamy to.
Dobra, kolejny układ, którym się teraz zajmiemy, czyli skręcimy sobie cały ten zestaw. To jest szybkozłączka, to się ściąga, no ale to się składa z kilku elementów, które wszystkie tutaj trzeba sobie niestety pouszczelniać. Szkoda, że aż tylu. Najlepiej byłoby to od razu wkręcić tu. Gdzie ja pokazuję? Tu pokazuję, dobra. To było najlepiej wkręcić tu, no ale niestety tu mamy 3/4, to jest calowe i jedyna możliwość, żeby to zrobić, trzeba było zastosować mufkę i przejście. Dobra, to wszystko na nić. Zacznijmy od dołu. Dobra, cały ten zestaw mam już skręcony. Fajne jest to, tak jak mówiłem, że tu jest śrubunek. I teraz sam śrubunek wkręcę na górę, a potem sobie wkręcę jeszcze ten zawór. Ach, dobra. Mocno skręcone. Powinno być dobrze. Aha. To jest to, co ja zawsze kocham. Teraz kręci mi się cały przelot. Zamiast odkręcić to oczywiście nie dałem nakrętki od śrubunku. A zawsze trzeba jakiegoś babola walnąć, a teraz mi się kręci tamto dziadostwo. No dobra. Głupi błąd zrobiłem, jak zawsze zresztą.
I teraz nie mam nawet jak tego złapać, żeby to odkręcić. W takich momentach ja sobie często radzę w ten sposób, że przykręcam tam jakieś coś, co się musi zacisnąć na tamtym tym, bo tu nawet nie jestem w stanie włożyć żadnego klucza, żaby, nic, bo nie ma na to miejsca. Mam nadzieję, że ten przewód się zaciśnie na tyle tutaj, żebym ja to mógł utrzymać, a to ręką odkręcić. Tylko nie wiem, na ile ja mam siły w ręce. No dobra. To się już zawinęło tam 3 razy. A jak się tak zawinęło, to dopóki się nie uślizgnie, to będzie trzymać. Teraz trzeba mieć tylko siłę, żeby to złapać i odkręcić. Ale i tak nie skończy się to oczywiście od ściągnięciem całego baniaka, bo teraz nie wiadomo, czy razem z tym nie obróciła się cała pompa. No dobra. Dla lepszego docisku ja sobie to w szmatkę biorę. O, udało się. Mało się to nie połamało przy okazji. Mam nadzieję, że się nie połamało. Ale się finalnie udało. A muszę to zdemontować, ściągnąć. Tylko po to, żeby zobaczyć, w jakim ułożeniu jest w tym momencie pompa. No dobra, jest dobrze. Jest dobrze. Teraz, żeby nie zapomnieć, o-ring do środka. I zawór.
No i dobra. Ciach, zamknięte, ciach, otwarte. Zamkniemy. Całkiem solidnie i poważnie już to wygląda. No ale zobaczcie, tu do tej pory było coś takiego, a teraz będzie coś takiego. Dużo mniejsza strata. Dobra, teraz zmontujemy sobie następny układ, czyli ten, który będzie na rurce. No i dobra, jak widać, układ na nowe złączki skończony, nowe zawory. Trochę lepsze jest to od tego, na pewno dużo, dużo większe. Mam nadzieję tylko, że to będzie szczelne, bo ja nie ufam tym o-ringom. A jak nie ufam tym o-ringom, to zanim zacznę się nimi bawić, to już się naprawiam. O. Najlepiej wymienić sobie ten o-ring na delikatnie większy, ale jeżeli się nie ma, można pod tym o-ringiem, słuchajcie, nawinąć trochę nici. A ja na przykład na ogrodzie naklejałem sobie troszeczkę taśmy klejącej, izolacyjnej. Stworzyć taką maleńką mini warstewkę, która po prostu powiększy nam delikatnie ten o-ring. O, ja już teraz widzę, co się dzieje.
O-ring już jest znacznie dalej. Zobaczymy teraz, czy pasuje, bo może dałem za dużo. O, i to jest to. Ciasno weszło. A jeżeli ciasno weszło, znaczy się, że powinno trzymać. Ten film będzie już bardzo długi. Co za tym idzie, w drugim filmie zrobimy sobie test układu oraz wymienimy wodę w akwarium i zobaczymy, ile czasu teraz zajmie wymiana wody z akwarium i czy będę musiał korzystać z pompy, czy będę mógł korzystać już normalnie z grawitacyjnego układu. Najprawdopodobniej będzie tak, że będę korzystał z jednego i z drugiego. Być może teraz ten grawitacyjny będzie miał większą wydajność niż pompa. A to z tego powodu, że słuchajcie, grawitacyjnie, jeżeli w wężu będzie woda, a w akwarium woda jest i trzeba będzie wepchnąć wodę, a gdzieś tam po drodze będzie powietrze, to wcale może nie chcieć grawitacyjnie te... O, tu jest ciasno, dobrze. Może nie chcieć wcale te grawitacyjnie te powietrze przepchnąć, więc bez użycia pompy może się nie obejść. Dobra, na dzisiaj to tyle. Reszta w drugim odcinku. Do zobaczenia. Cześć!